Lecha Poznań. To było jeszcze w Betclic drugiej lidze. Dosyć też ślamazarny był ten finisz zespołu Pogoni Siedlec, jeżeli chodzi o zapewnienie sobie awansu do pierwszej ligi. No ale z zawodników Pogoni Siedlce jakaś przerwa jeszcze nie pozwala na grę Paweł Pskit. To się dopiero teraz dzieje. Rajsel otrzymał piłkę od Kosakiewicza. Rajsel przed pole karne. Jest tutaj właśnie Krekowicz. Jest strzał z dystansu i jest trafienie na 1-0 już w trzeciej minucie, a więc korzystają pełnymi garściami z tej wolnej przestrzeni, z tej swobody piłkarze Kotwicy i Petrowicz daje prowadzenie i Petrowicz pewnie przypomina o Kozajdzie. Tak jest, piękny gest piłkarzy Kotwicy dla swojego kolegi.
Ale jak można zostawić tak dużo miejsca na przedpolu bramki? Zobaczmy, piłka krążyła, <laughs> dostał ją Petrowicz i w pewnym momencie miał tak dużo miejsca, że mógł spojrzeć spokojnie w kierunku bramki przeciwnika i oddać celny strzał.
Wyszedł ze swojej pozycji Casio, żeby wspomóc swoich piłkarzy w środkowej strefie boiska. Trafiony piłką Podliński, ale tam nie było przewinienia. Pyrdoł, obiega go Szuprytowski. Szuprytowski, kolejne dośrodkowanie. Szuprytowski, jest tutaj Miś, jest wybicie piłki z linii bramkowej. Ta sytuacja odwróci się w drugiej części spotkania, chociaż na to na pewno nie będzie chciała pozwolić Kotwica. Tymczasem Miś rozpoczął drugą część tego meczu jak goście. Miś do samego końca sam łapie się teraz za głowę, wahadłowy Pogoni Siedlce. To była tutaj ładne zachowanie Rajsela. Wciąż Kotwica po lewej stronie, będzie okazja na oddanie strzału Pruchniewski. Ale jeszcze nie koniec, jeszcze Kosakiewicz, poprawka. Casio bardzo niechlujnie, jeszcze ma szansę, gdzie ma także rywala Cezary Demianiuk, schodzi do prawej nogi Demianiuk, do Podlińskiego ta piłka ostatecznie trafiła, jeszcze szansa dla Siniora. Sinior z dystansu, Sinior nie ma słupek, ale jeszcze nie koniec, jeszcze Miś. No wydawało się, że będziemy oglądać powtórkę tego pierwszego gola. Miłosz Drąg trochę w stylu Szuprytowskiego, chciał bardzo szybko wykonać ten stały fragment. Piłka zagrana do Pika. Pik zdołał dośrodkować. Jest tutaj Miś. Miś Podliński i gol! 1-1! Ta akcja jakby się działa w zwolnionym tempie, jakby Miś nie spodziewał się, że będzie miał okazję do oddania strzału, ale dograł piłkę do Podlińskiego. Zaskoczona Kotwica traci gola w 64 minucie.
No już myślałem, że po raz kolejny Pogoń nie wykorzysta doskonałej sytuacji, kiedy piłka spadała pod nogi Krystiana Misia, a ten w dziwny sposób ją przyjmował, natomiast dobrze, dobrze się stało. Ta spadła pod nogi Karola Podlińskiego i ten z najbliższej odległości wpakował sam na sam z Markiem Koziołem.
Widzimy posiadanie piłki. Wspomniałeś o tym, że Kotwica musi do tego wrócić. Tymczasem Jonathan Junior. Jonathan Junior zdołał dograć piłkę na 16 metr. Czy będzie oddanie strzału? Bykowski broni Pruchniewski. Dwóch młodzianów w rolach głównych, ależ interwencja Pruchniewskiego. On był tam.
Szuprytowski składał się do dośrodkowania w polu karnym, był jedynie Miś.
Miś, Drąg, Szuprytowski, po lewej stronie Demianiuk. Drąg, Drąg z dystansu, Kozioł broni, zbija piłkę do boku, natychmiast wykorzystał wolną przestrzeń środkowy pomocnik.
Milasius też występował ostatnio w reprezentacji Litwy, ale do tego sobie może jeszcze wrócimy. Jeszcze jest tutaj dośrodkowanie Demianiuk. Demianiuk z ostrego kąta, interwencja Kozioła i z linii bramkowej wybijają zawodnicy Kotwicy. Co tam się wydarzyło? Być może Milasius właśnie miał okazję wpakować piłkę. Jest Milasius, Drąg, Podliński. Podliński, zablokowane to uderzenie i pytanie, czy tam nie było ręki? Tak, będzie rzut karny dla Pogoni Siedlce, ależ to sobie wszystko wypracował Podliński.
No i
Jak zachował się w polu karnym Podliński, natomiast to zagranie, to odegranie przez Majewskiego kapitalne.
piłka.
Jeszcze to wszystko trwa, długie jest to oczekiwanie strzelca, ale w końcu może odpalić. Czy fajerwerki? Podliński! 2-1 dla Pogoni Siedlce! A więc zaczęło się fatalnie dla gospodarzy, a kończy się w kapitalny sposób. Wychodzą na prowadzenie i czasu na odpowiedź Kotwica będzie naprawdę miała bardzo mało.
Zachował zimną krew Karol Podliński, jak rasowy egzekutor kompletnie zmylił Marka Kozioła. Doskonale kończy się to spotkanie dla Pogoni. Byłoby po prostu rzutem karnym.
Wełna tutaj naciskany przez Podlińskiego, a Pogoń teraz zyskuje dużo miejsca, dużo przestrzeni. Majewski, czy jeszcze będzie decydujący cios? Majewski broni Kozioł, nie było hat-tricka, nie ma hat-tricka Podlińskiego. No tutaj może sobie pluć w brodę napastnik, który do samego końca sam, ale jemu także zabrakło boiska i być może, nie być może, to na pewno Pogoń Siedlce wygrywa to spotkanie z Kotwicą.
Dał.
Pogoń okazuje się lepsza po zabójczym.